Często spotykamy osoby, które w swoich laptopach mają pozasłaniane kamerki, na przykład kawałkiem taśmy izolacyjnej, kawałkiem jakiegoś plastra, czy na przykład specjalnym zasłaniaczem, dlatego żeby ktoś ich nie szpiegował przez tą kamerkę. No i teraz zasłanianie kamerki. Czy ma to w ogóle sens? Czy to jest paranoja? Czy to jest coś, co rzeczywiście się dzieje? Jeżeli poszukamy sobie w grafikach kamery laptopów, ok, to takie wbudowane kamery, które są w laptopach, mają to do siebie, tutaj to widać na tym obrazku, że mają obok taką lampkę. Ok? I ta lampka działa tak, że jeżeli na kamerkę jest podawane napięcie, czyli układ kamerki technicznie jest włączony, to ta lampka się zapali po to, żeby pokazać Ci, że kamerka jest w użyciu. I na przykład, jeżeli rozmawiasz przez Skype'a, to dobrze, że jest w użyciu, no przecież wykorzystujesz ją do rozmowy, ale jak przeglądasz internet i kamerka jest nagle uruchomiona, no to to jest niepokojące, prawda? Ktoś może Cię szpiegować. I to jest fakt. Szpiegowanie kamerek, szczególnie przez osoby podłączone do tej samej sieci internetowej, jest dosyć proste. Sposobów na dostęp do tych kamerek jest dużo, one są publicznie dostępne, a uniwersytety zajmują się rozpoznawaniem tych scenariuszy ataku, przez co są dodatkowo upublicznione, więc jakby jest duży dostęp publiczny do technik przejmowania kontroli nad kamerą. No i to jest zła wiadomość. Więc rzeczywiście może ktoś przejmować kontrolę nad kamerą. Poznasz to po tym, że świeci się kamera, kiedy nie korzystasz na przykład ze Skype'a czy z połączenia wideo. Nie robisz sobie zdjęć laptopem czy coś w tym stylu. Natomiast jeszcze bardziej niepokojące jest to, że również te same uniwersytety zajmują się znajdowaniem sposobów na przechwytywanie obrazu z kamery bez włączania tej diody. Teoretycznie nie powinno być to sprzętowo możliwe, ale są takie bardzo zmyślne rozwiązania, które wykorzystują jakby elektroniczne cechy i charakterystyki tych urządzeń, żeby jakby uniewidocznić zapalanie tej diody. Są specjalne dokumenty, które to ilustrują. Może pokażę. Jeżeli poszukasz sobie webcam spying without light, no to możesz sobie na przykład poczytać troszkę artykułów o tym, jak zademonstruję. Zobacz. Na MacBooku, które uchodzą za no, bezpieczne urządzenia, tak? Jest kamerka włączona, co możesz poznać po tym ekranie tutaj wyświetlającym to, co kamerka widzi, natomiast lampeczka się nie świeci. Nie na każdym urządzeniu jest to możliwe, ale na tych, na których jest to możliwe, no to możesz być zagrożony. Nie wiesz, na którym jest możliwe, na którym nie jest. Proszę bardzo, tutaj dokument, jak w ogóle przejąć kontrolę nad kamerką bez włączania diody, albo jak wyłączyć diodę na stałe na urządzeniu. Hmm? Więc to jest dostępna wiedza.
Ja zachęcam do zakładania na laptopy nie takich taśm, bo one są nieestetyczne, tylko skorzystania z zasłonki. Zasłona kamery to się nazywa. Można sobie to kupić. To jest dosyć tanie. Za dwadzieścia złotych można kupić trzy sztuki na przykład, tak? Ale bardzo często one są rozdawane na targach pracy na przykład. Więc wygląda to w ten sposób, to jest taki suwak. Nakleja się go w miejsce kamery, no i możesz po prostu przesunąć tą pandę w lewo i wtedy kamera jest zasłonięta, albo w prawo i wtedy kamera jest odsłonięta. Bardzo proste, bardzo estetyczne. Można sobie to skustomizować, dobrać pod siebie, pod swoje zainteresowania. Czy też można wybrać zasłonkę jakiejś ulubionej firmy. One są łatwo dostępne. Są różnego rodzaju takie zasłonki, więc na każdy komputer sobie znajdziesz i dopasujesz. Na pewno nawet coś takiego dyskretnego, bez żadnego napisu. No i to powinno prawidłowo działać. Jeżeli rzeczywiście nie chcesz tego kupować, to możesz skorzystać z taśmy klejącej, no ale dodatkowo zwracam uwagę, że zasłanianie klejem powoduje tak jakby zabrudzenie szkła optycznego, które jest na kamerze, więc gdy odkleisz, to wszyscy będą widzieć rozmazany obraz. I mimo że twojemu oku będzie się wydawało, że to miejsce, gdzie była taśma, jest no, w miarę czyste, to kamera będzie działała na dużo mniejszej wydajności, obraz będzie na przykład taki jakby przez taką delikatną folię przechodził, troszkę taki rozmazany delikatnie. No i to będzie zauważalne, więc lepiej nie psuć swojej kamery. No, doczyszczenie takiej kamery po zastosowaniu kleju wymaga na przykład alkoholu albo rozcieńczalnika typu izopropanol, żeby ją przywrócić do takiego dobrego stanu, więc no tutaj lepiej jest skorzystać z takiej zasłonki. Jeśli natomiast nie korzystasz w ogóle z kamery, nie wdzwaniasz się przez wideokonferencję, no możesz sobie jakoś tam ją dyskretnie zakleić, tak? I to też będzie w porządku. Wiele osób stosuje takie stickery, żółte karteczki na taśmę po prostu. Wycięta sama ta taka taśma z, z tym klejem. On jest rzeczywiście trochę mniej inwazyjny, ten klej z tych karteczek żółtych kwadratowych. No i można taki malutki kwadracik z tym klejem nakleić. Wtedy da się troszkę pochuchać i powiedzmy materiałem przetrzeć to szkiełko i ono jakoś tam też dobrze działa, więc takie jakby łagodniejsze kleje tu też jakby są bardziej wskazane. Co może grozić osobie, która zostanie zainfekowana takim wirusem, który przejmie kontrolę nad kamerą? Dlaczego w ogóle powinno nas to interesować? No po pierwsze, ktoś robi twoje zdjęcia. Nie wiadomo, do czego je wykorzysta i nie wiadomo, w jakiej scenerii się znajdujesz. Teoretycznie, dla przykładu, może cię skompromitować, jeżeli będzie kamerką nagrywał twoje zdjęcia, twoich min, jakie robisz, na przykład w trybie prywatnym, ok? Przeglądanie prywatne, które włączamy, żeby no, nie znaleźć w historii treści takich jak, powiedzmy, kupowanie prezentów dla narzeczonej na przykład. Tak? I w tym trybie, jeżeli ktoś przyłapie cię na jakiejś śmiesznej mince, to może ją wykorzystać. Ok?
No, przeglądanie prywatne jest używane do różnych celów, już tak jakby wedle własnych zainteresowań. Zachęcam Cię do tego, żeby tą kamerkę przesłaniać. Odblokowanie kamerki to jest sięgnięcie palcem, przesunięcie tego suwaczka. Po skończonej rozmowie wideo zamykamy suwaczek i wszystko jest w porządku. Nie trwa to długo, a jest dużo bezpieczniejsze niż zostawianie kamery na pastwę losu. Zapraszam dalej.